Kreskowanie przekrojów w AutoCADzie będziemy robić na warstwie kreskowanie. Będzie służyć do tego komenda kreskuj, gdzie skrótem jest K R E. Po wydaniu tej komendy musimy wybrać wzór, który będzie służył do zakreskowania wskazanego obszaru. Tych wzorów predefiniowanych mamy tutaj bardzo dużo. W rysunku technicznym maszynowym najczęściej będziemy używać wzoru A N S I trzydzieści jeden. Następnie klikamy na obszary wewnątrz obszarów, które mają być zakreskowane. Kreskowanie nie będzie możliwe wtedy, jeżeli obszar jest niezamknięty. Tak jak tutaj widzimy, jest niedomknięcie, więc tego obszaru nie mogę zakreskować, natomiast wszystkie zamknięte obszary można zakreskować. Jeżeli po wydaniu komendy wskażemy kilka różnych obszarów, tak jak tutaj zrobiłem trzy obszary, a ograniczają mnie właśnie te linie osiowe, dlatego musiałem te trzy obszary osobno wskazać. Jeżeli po jednym wydaniu komendy wskażę kilka obszarów i zamknę komendę, zakończę komendę, to w tym momencie to będzie traktowane jako jeden obszar kreskowania. Całość będzie traktowana jako jeden obszar kreskowania. Jeżeli jeszcze raz wydam komendę do kreskowania i zakreskuję brakujący fragment i zakończę tą komendę, to nie będzie to już stanowić całości, ponieważ zostało to zakreskowane po, in, po wydaniu kolejny raz komendy do kreskowania. Czyli jeżeli nam zależy na tym, żeby cały obszar, kilka obszarów było traktowane jako jeden obszar kreskowania, to w tym momencie te wszystkie obszary trzeba wskazać po wydaniu komendy. Jeżeli chcemy usunąć obszar kreskowania, klikamy na niego i naciskamy przycisk Delete. Jeszcze raz wydaję komendę do kreskowania K R E, wskazuję te wszystkie obszary, żeby one stanowiły jedność. No i popatrzmy na kolejny parametr istotny dla nas. To jest skala. Tutaj jeżeli zmienimy wartość na przykład na dwa, zatwierdzimy to Enterem, to o te linie będą pomiędzy nimi większe odstępy. Ten parametr skali właśnie informuje nas o tym, czy te linie będą rzadziej rozmieszczone, czy też gęściej. Im większa wartość, tym linie są rzadziej rozmieszczone, im mniejsza wartość, tym gęściej. Zakończamy komendę. No i przechodzimy do takiej sytuacji, gdzie mamy w przekroju widoczne dwa różne materiały.
Oznacza to, że nie możemy ich zakreskować jako jeden obszar i zakończyć komendy, ponieważ to są dwa różne materiały. A dodatkowo w rysunku technicznym maszynowym takie obszary powinny być zakreskowane w przeciwnym kierunku. Jak to zrobić? Wydajemy komendę jeszcze raz K R E. Najpierw kreskujemy jeden obszar, zakończamy komendę, kreskujemy kolejny obszar, ale zanim zakończymy komendę, zmieniamy kąt kreskowania. Domyślnie ten wzór kreskuje nam pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Jeżeli chcę zrobić odbicie lustrzane, to muszę tutaj wpisać wartość dziewięćdziesięciu stopni i w tym momencie ten obszar zostanie zakreskowany w przeciwnym kierunku. No i teraz wygląda to już lepiej, bo mamy dwa różne materiały zakreskowane w przeciwnych kierunkach. No ale jeszcze problem polega na tym, że te linie kreskowania nam się tutaj nie schodzą. Żeby to naprawić, musimy kliknąć na jeden obszar kreskowania. Z powrotem się nam pojawi edytor kreskowania. I teraz korzystamy z opcji Ustaw początek. Wskazuję jako punkt początkowy ten narożnik i zapamiętuję, który to był, ponieważ dla drugiego obszaru kreskowania jako początek muszę także wskazać ten sam punkt. I wtedy, dzięki temu, że oba obszary kreskowania mają ten sam początek, to linie zbiegają się dokładnie w jednym punkcie. Jeżeli mówimy o kreskowaniu, to warto tutaj zaznaczyć, że z nieznanych mi powodów AutoCAD często lubi się zawieszać po wydaniu komendy do kreskowania. W związku z tym warto taki nawyk w sobie wyrobić, żeby przed rozpoczęciem kreskowania nacisnąć sobie skrót kontrol S, żeby zapisać rysunek na wypadek, gdyby aplikacja się zawiesiła. To wszystko, co chciałem pokazać na temat kreskowania. Dziękuję za uwagę.